Zważą.
Sławek, teraz na geodetę się zapisuj.
Ale
Za dużo mam już tych
Fak fakultetu. Ważne, panie Gieniu, żeby teraz tyczkę trzymać w pionie i to będzie sprawdzenie, czy pan da radę.
No, no. Pionie, dobrze.
Tu jest oczko, ono ma znajdować się w pionie.
On nie widzi tego.
O tak. Pomiar wykonany prawidłowo, czyli pion był. Od tego momentu sprawdzimy, zweryfikujemy, czy te budynki naprawdę prawidłowo tu stoją.
No dobrze.
Tak jest. A jak będzie źle, to trzeba będzie przestawiać.
No przyjdzie się jeszcze rozebrać jego.
Wykonujemy pomiar. Już jest idealnie. Zważą.
Sławek, teraz na geodetę się zapisuj.
Ale
Za dużo mam już tych.
Fak fakultetu.
Tak.
On za dużo szkołę ma.
W drugą stronę idziemy.
O, tam, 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 nie widź tego boka.
Wyższą szkołę wykładania chodników mam.
Sławek, do góry trzymaj. Do góry zawsze, tylko uważaj na gałęzie, ale żeby mniej więcej w pionie było.
Uważaj, no bo tutaj wisi. Tak.
Czas jest dla nas najważniejszy.
I szybko się robi, to ślepe robi.
Nie mam takiego chciał.
Dobra, to teraz panowie, widzę, że tu jest szambo. To jest dla nas istotne. Mierzymy te dwa włazy i dla nas bardzo istotną rzeczą będzie to, że musimy to szambo otworzyć i zmierzyć dno. Czyli będziemy potrzebować jakiegoś um, długiego kija, żebyśmy mogli zanurzyć i zmierzyć sobie metrówką, e, jaka jest głębokość tego szamba.
Dokładnie jego jest dwa i pół metra.
Ale dokładnie to my będziemy wiedzieć.
Ale nie. Sam sobie nie wierzę, a co mówią Stagienka.
Właśnie. Metodą klasyczną. Proszę na końcu złapać. Metr osiemdziesiąt sześć. Trochę ta rozbieżność była.
No.
Niedużo, siedemdziesiąt centymetrów.
A co to było siedemdziesiąt?
Czasem centymetry mają znaczenie.
Tak.
Nie, w geodezji tak.
O.
Nie tylko w geodezji.
Tak.
Nie, nie będę mówił.
Zamykamy, żeby nikt nie wpadł.
Tak.
A, a wiesz, jak miał na, na nazwisko francuski i najlepszy pływak? Sławek?
To nie?
Gul, gul to ne. Kaś, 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 kaś.
A co ty sypiesz? Budyń?
Kaś, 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 kaś. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak drogi.
Na samym dole.
Tamten ładny.
No.
Grzegorz, daj tu Gienkowi, niech zapisze miarę. sto dziewięćdziesiąt pięć.
osiem, dwa, dwadzieścia.
osiemset dwadzieścia. No dobra, to z naszej strony panowie tyle na dzisiaj.
Dobra.
Dzięki bardzo. Dziękujemy.
Ja dziękuję oczywiście.
Dzięki za pomoc.
Poczekajcie,
Co on tam to... A, już wiem, co wymyślił.
Jajka dinozaura.
No właśnie.
Jajka, jajka, brontozaura.
Ale, ale, ale zobaczcie, je, je, du, duże
Jednemu
To jest od samicy czy samca?
dinozaura.
od samca.
Jeszcze dzisiaj zjemy.
No i
O! Po drodze.